Cześć! Siema, z tej strony Eleven, to jest ponownie Zapytaj Elevena. Wyglądam tak, jakbym udzielał jakiegoś wywiadu czy coś, bo tak z mikrofonem stoję, no bo cóż, profesjonalne studio w Norwegii, mam i co trzymać kamerę, mam ścianę, ale nie mam i co trzymać mikrofonu, także niestety będę musiał tak wyglądać i go trzymać, ale myślę, że to nie będzie przeszkadzać. Anyway, dobra, więc cóż, widziałem, że się stęskniliście za taką formą nagrania, bo czytałem kilka waszych maili o tym, jak się zmieniłem, że jestem mniej bezpośredni do widzów. Na to wpłynęło wiele czynników, ok? To nie jest moja świadoma decyzja, nic takiego. Aczkolwiek macie rację, troszeczkę się to zmieniło i chyba powinienem troszeczkę więcej wprowadzić interakcji z widzami. Ale może bez herbaty. To tak, to jest, jak się próbuje być mądrym, a się jest głupim. Więc zadałem wam dzisiaj pytania na Facebooku, ponieważ pytania z poprzedniego filmu Zapytaj Elevena mogły być troszeczkę outdated, ponieważ były one... No, ten film był ma z rok, czy może z pół roku, więc myślałem, że dzisiaj zadacie troszeczkę bardziej pytania na dzień dzisiejszy i kilka takich było. I guess, że jeżeli nie powiem czegoś wprost, to chyba się nie domyślicie. Ach, jedyne, co chcę powiedzieć, to to, że to pytanie, które pojawi się teraz, jest bardzo dobrym pytaniem. Są rzeczy, o których nie chcę mówić na YouTubie. Po prostu jestem tutaj, żeby bardziej was zabawić moimi filmami, jakąś moją głupotą, durnotą, niż martwić tym, co się u mnie dzieje, więc powiem wam tyle, że to jest bardzo dobre pytanie. Jako że cięższą część mamy już za sobą, to może przejdźmy do normalniejszych pytań. Numer 1. Nagrasz kiedyś jeszcze jakąś piosenkę z Sonią? 2. Jak poznałeś swoją zaufaną administrację? Zniszczu, Jasu, Wiśnia i cała reszta. Nagranie piosenki z Sonią to zależy, czy moje gardło wyrobi, bo, że tak powiem, obydwoje jesteśmy chyba chętni do współpracy, z tego co wiem. Chyba że Soniu czegoś nie wiem. Jesteśmy obydwoje chętni do współpracy, tylko po prostu gorzej jest z moim talentem znikomym, także tego. A jak poznałem moją zaufaną administrację, Zniszczu, Jasu i Wiśnia? Znaczy się wiecie, teoretycznie można powiedzieć o każdym spotkaniu, poznaniu się z człowiekiem, że to jest kwestia przypadku, bo tak jest w sumie. No ale na przykład ze Zniszczem poznaliśmy się w ten sposób, że robiliśmy wtedy ten meetup z Nescotem w Katowicach. No i on nie znał mnie, nie oglądał mnie, z tego co mi opowiadał. I po prostu przyszedł na ten meetup, bo stwierdził, że co ma siedzieć w domu. No i tak właściwie się poznaliśmy, tak wyszło. Czy... Zamknij mordę!
<laughs> Wybaczcie. Z Jasu też było podobnie. Nie chcę tutaj wprowadzić nikogo w błąd, bo nie pamiętam dokładnie, jak to było, ale jakoś tam złapaliśmy po prostu kontakt. Stwierdziłem, że zrobię grupę i że jest zaufaną osobą, że może pomóc mi ją, że tak powiem, utrzymywać. Tak samo z live'ami na Hitboxie. No tak wyszło po prostu. Po prostu złapałem z tymi osobami jakiś kontakt i jakoś się sam nawiązał, jakoś tak wyszło. Tak samo z Kitsune. Kiedyś do mnie pisała, wysłała mi fanarta bardzo nieśmiale, potem się spotkaliśmy na Pyrkonie, potem kiedyś napisała coś na live'ie, powiedziałem: ej, bo jest dużo ludzi, się nie spodziewałem, tylu będziesz administratorem. Bang, jest administratorem na Hitboxie i już po prostu teraz tak jest, że jesteśmy bardziej znajomymi niż administracją, tylko że, no wiecie. No wiecie. Co ja chciałem powiedzieć? Będzie jeszcze jakaś seria z Raymana? Wiem, że jest mało gier z Raymanem na PC, ale może jeszcze seria na telefon, na przykład Rayman Adventures. Cóż, zastanawiałem się tak naprawdę w międzyczasie, czy by nie zrobić serii z Raymana M, Origins, Legends, ewentualnie z Raymana 1, żeby go przejść na streamie, bo wiem, że Raymana 1 to po prostu mało osób oglądało, ale część chciałaby zobaczyć, więc na przykład bym zrobił na streamie i potem przerzucił na YouTube. Więc tak po prostu myślałem. Jeżeli coś mi wpadnie do głowy z Raymanem fajnego, to na pewno to zaaranżuję, ponieważ to jest moja ulubiona seria gier z dzieciństwa, więc żaden problem. Jestem otwarty na propozycje. I czekam na Raymana czwórkę! Ubisoft, kurwy śmiecie. Czy wrócisz jeszcze do nagrywania SCP Containment Breach? I co z SCP spieszczanie? <laughs> What? I co z SCP spieprzanie z ciemnej placówki? Nie ma, nie ma i nie ma, nie ma, nie ma. SCP Containment Breach to też jest gra, którą uwielbiam, której dużo było na kanale, o czym zresztą wiecie. Sytuacja po prostu wygląda tak, że nie mam co w tej grze robić. To jest troszeczkę takie... Gra jest losowa, to jest fajne, że można było w to nagrać masę odcinków, wiecie, co jakiś czas do tego wrócić, poznać jakieś sekrety jej, ale w tej grze szybko się odkrywa sekrety, nie ma czegoś tak bardzo, bardzo ukrytego i jest ona, że tak powiem, bardzo zabugowana, jest mała, że tak powiem, przestrzeń, po której można krążyć. To troszeczkę działa na minus tej gry i nie da się po prostu siedzieć i grać w nią cały czas. To jest jej minus. Czasami na live streamie jest fajnie przy tym siąść, czasami fajnie jest nagrać ten odcinek, ale chociażbym nawet chciał, nie jestem w stanie nagrywać tego cały czas. Problem też jest taki, że nie ma dobrych gier z SCP, bo szukałem jakichś nowszych gier z SCP, wiem, że tam kilka tworzą, ale nie ma na chwilę obecną nic wartego uwagi. A sam się rozglądałem, więc jeżeli coś będzie, jeżeli coś znajdziecie, możecie podsyłać. Ja jestem otwarty na propozycje. SCP is love, SCP is life. Kto był pierwszy, Lady czy Łapek? Gdybyś skończył z YouTube, to co byś robił? Czy masz rodzeństwo? Odpowiem od końca, nie mam rodzeństwa. Co bym robił, gdybym skończył z YouTube'em? Nie zamierzam skończyć z YouTube'em. Prawdopodobnie bym zrobił coś z programowaniem, ewentualnie z muzyką. Na pewno nie śpiewaniem. Kto był pierwszy, Lady czy Łapek? Lady. Lady ma chyba 9 lat. Łapka dostałem 2 lata temu. Chyba. Tak czy inaczej na pewno Lady była dużo, dużo wcześniej niż Łapek. Ale zapewniam, że obydwoje cały czas żyją i mają się dobrze. Czy skrócisz nazwę grupy? Nie ma opcji. <laughs> Oraz czy Grabarz będzie aktywny częściej niż raz na pół roku?
Staramy się, lady! Jak to jest, że twoi rodzice mieszkają w Norwegii, a ty w Polsce? Jakbyś nie wiedział, o co chodzi, to pytanie brzmi:
Dlaczego?
Sytuacja wygląda tak, że w Norwegii mieszkałem łącznie przez półtora roku. Raz przez pół roku, drugi raz przez rok po jakiejś przerwie. Wyglądało to tak, że mieszkaliśmy, że tak powiem, na takim bardziej odludziu, można powiedzieć na wsi, przy brzegu morza, wszystko ładnie. Nie ma, że tak powiem, żadnego problemu, gdzie wyjechać na wakacje, czy jechać w góry, czy nad morze, bo wszystko jest tutaj naraz. Widać i morze, i góry. Więc jest super, wspaniale, cudownie po prostu, piękne widoki, ale no trochę deprecha, no. Takie odludzie, wiecie, przez jakiś dłuższy czas. Może też troszeczkę problem nawiązania kontaktu z tubylcami. Nie żeby oni byli jacyś bardzo, że tak powiem, wiecie, no nie, Polak, zdupiaj. Nie, oni, że tak powiem, są bardzo otwarci. To by było chyba bardziej po mojej stronie i to, że miałem wtedy bardzo ciężki okres, że tak powiem. To wspominam jako najgorsze, że tak powiem, dni mojego życia i do tej pory stwierdzam, że do Norwegii fajnie jest wyjechać na wakacje. Aczkolwiek, żeby żyć tutaj na stałe, to chyba raczej nie. Chociaż teraz jak się rodzice przeprowadzili do centrum miasta, to jest jakoś raźniej, to trzeba przyznać. Ale dalej. Tam w Polsce mam przyjaciół, więc mam nadzieję, że sytuacja w kraju nie zmusi mnie do tego, żebym wyjechał. Czy masz marzenie? Tak, ale nie powiem jakie. Miewasz koszmary? Nie mam innych snów. Czy gdyby ktoś bliski tobie umarł, czy byłbyś tak bardzo pogrążony w smutku i żałobie, że przestałbyś nagrywać filmiki na YouTube? Prawdopodobnie tak. Wiecie, już zdarzało się kilka takich sytuacji, ale to ja nie jestem po prostu człowiekiem, który lubi mówić publicznie o swoich osobistych problemach. Wiecie, na przykład nie stanie się coś, to zrobię film z dużymi literami, zginęła mi papuga. No nie, no po prostu tak się nie robi, to nie jest właściwe. Więc jeżeli coś się u mnie takiego dzieje, to po prostu najzwyczajniej. Ja po prostu troszeczkę przycicham, nie ma mnie trochę. I gdy odzyskuję siły, ewentualnie napiszę wam post, napiszę wam, że tak powiem, zrobię film, w którym mówię, że nie jestem w stanie nagrywać i tyle. Więc no tak, zdecydowanie bym miał z tym problem. Ale bym wrócił. Jak się całe życie montuje filmy, to jak można potem przestać? You can't. Kiedy przekażesz mi manuskrypt, bym mógł zostać twoim bohaterem, Lelefenku? Drogi Sebastianie, muszę cię bardzo przeprosić. Nie masz wszystkich predyspozycji. Czy już skończyłeś na serio z Five Nights at Freddy's nowymi seriami Scotta? Wytłumaczę tą sytuację jeszcze raz. Nie mam nic do Scotta, nie mam nic do gier z Five Nights at Freddy's, aczkolwiek uwielbiam tą serię i tak dalej, ale przeszedłem każdą grę na każdy możliwy sposób. Nie mam co tam więcej robić. Dosłownie. Tak samo, ta sama sytuacja co z SCP. Uwielbiam, nie mam co robić. Nie nagrywam. Proste. Jeżeli znalazłem jakiś fangame z Five Nights at Freddy's i mi się spodobał, nagrałem go. Proste, tak?
FNAF World podoba mi się bardzo, jest bardzo przyjemna gra, żeby się rozluźnić, więc ją nagrywam, proste. Cały czas obserwuję też, co Scott wyczynia na tej swojej stronie. Jeżeli to będzie jakiś fajny projekt, a nie Five Nights at Freddy's 5, to prawdopodobnie to tknę kijem i zobaczę, co to jest, bo jestem bardzo ciekaw jego twórczości. Gościu naprawdę miał kreatywny sposób, kreatywny pomysł na grę, więc pewnie będzie miał ich więcej. Aczkolwiek już się część tam ludzi domyśla, co to może być i prawdopodobnie kolejny Five Nights at, tylko że coś nawiązującego do gier z jego przeszłości. Mam nadzieję, że tak nie będzie, że to będzie coś nowego. Ale absolutnie nie mam nic do Scotta, nie, to nie jest tak, że sio FNAF i tak dalej. Byłem przez jakiś czas taki, ale stwierdzam, że to troszeczkę błąd i że tak powiem, warto to ograniczyć, żeby nie rzygać potem tym, ale, że tak powiem, nie należy się od tego odcinać, chociaż teraz prawdopodobnie to samo powinno spotkać Undertale, bo jak tak patrzę na grupie, to codziennie po 50 postów wbija i wszystkie są z Undertale i ludzie mówią, że nie mają po co wbijać na grupę floty, bo nie ma tam nic poza Undertale'em i w sumie no przyznaję wam rację. Ale nie popełnię tego błędu drugi raz, po prostu chyba wymyślę jakiś kreatywny sposób, żeby tą grupę rozruszać. I tak oto z pytania w ogóle zlazłem na inny temat. Genialnie. Czy oglądasz swoje filmy? Chodzi o te, które wstawiłeś i sprawdzasz, czy czasem się śmiejesz ze swoich reakcji z gier. Ja często, robiąc coś na filmach, to nie jest tak, że ja mam ustalony scenariusz, co mam robić, żeby rozbawić widzów. To jest po prostu coś takiego, że coś się zdarzy śmiesznego, ja coś powiem w ferworze walki, że tak powiem, jak coś mnie goni, to ja serio zaczynam gadać jakieś rzeczy, jak z czegoś się wystraszę. Zacząłem gadać takie pierdoły, rzeczy, które po prostu ja nie kontroluję ich, to łamię, że tak powiem, zasady całkiej polszczyzny i tak dalej. I to wychodzi na to, że ja rzucam takie teksty, o których ja w ogóle nie mam pojęcia, okej? Jak montuję najlepsze momenty, też mam po prostu szok z niektórych rzeczy, które mówię, bo się nawet ich nie spodziewałem. Nie pamiętam niektórych sytuacji. To jest też, że tak powiem, szok. W jakim języku programujesz? Kiedyś, jak zacząłem uczyć się programowania, zacząłem uczyć się przez JavaScript. Oczywiście wiecie, moje programowanie jest na poziomie Unity, w sensie tego programu do tworzenia gier, tylko tam, że tak powiem, odbywam programowanie. Poza nim uczyłem się tylko w szkole Pascala, który odradzam. Jeżeli ktoś powie wam, hej, nauczę was Pascala, świetny język, powiedzcie, nie! Nie niszcz mi życia! Słoneczko zaszło i zrobiło się ciemniej. Więc ja, że tak powiem, że mnie w szkole uczyli niestety Pascala, który się w życiu nikomu już nie przyda, bo to jest wymarły język programowania. Zacząłem uczyć się po prostu w Unity, jak robić gry powoli. Na początek uczyłem się z JavaScript, ponieważ wydawał mi się prostszy, jakoś bardziej zrozumiały. Natomiast potem coraz więcej rzeczy, jak próbowałem coś zrobić, że tak powiem, wymagało innego języka programowania, ponieważ w tym było to zbyt skomplikowane, zbyt to się mieszało, nie było to dopracowane. Also wiecie, jest ten słynny kawał o Javie. Puk, puk, kto tam?
Java. Więc chcąc nie chcąc musiałem wdrożyć się w ten C Sharp. I powiem wam, że nawet mi się udało, że tak powiem, tu zdradzam sekrety, ja wiem, wiecie, nie lubię tego, że ogłaszałem, że zrobię jakąś grę i tak dalej, i że byłem bliski ukończenia i tak dalej, a nagle wszystko się rypło, bo na przykład o 5 nocy w placówce SCP wszyscy się pytają do tej pory. I ja tą grę dalej gdzieś mam na dysku. Problem jest taki, że właśnie ją robiłem w JavaScript i mam z nią problemy, których nie potrafię rozwiązać. Ja, że tak powiem, kaleczyłem troszeczkę z programowaniem, jak tworzyłem tą grę i cały kod jest taką motaniną, to jest tak zaplątane, że ja się zastanawiam po prostu, czy by tej gry nie napisać od początku w C Sharp. Bo na tym stopniu programowania, na którym teraz jestem, prawdopodobnie ta gra byłaby dużo prostsza do zrobienia w języku C Sharp i zrobiłbym ją dwa razy w łatwiejszy sposób, tak? Zastanawiam się nad tym, ponieważ chwilowo i tak tworzę inną grę. Czy ona wyjdzie, czy ją zobaczycie kiedykolwiek, nie wiem. Ale powiem wam, że troszeczkę rzuciłem się na głęboką wodę, bo tworzę RPG-a. <laughs> Nic więcej wam nie powiem. Tyle w temacie. Po prostu pff, system zapisu gry, pff, 400 linijek. Pff. Przegiąłem. Pierwsza świadoma szalona decyzja w życiu? Związek. Co skłoniło cię do nagrywania na YouTubie? Skąd czerpiesz motywację? Jak wyglądały początki tej kariery? Wow, to jest opowieść na tydzień. Głównie zasadniczo to jest tak, jak opowiadałem, że byłem w Norwegii przez ten rok i że się zanudziłem, że byłem w depresji praktycznie. Wtedy zacząłem, że tak powiem, działać z YouTube'em, ponieważ siedziałem cały czas w jednym pokoju praktycznie, z laptopem, z internetem mobilnym po limicie, no i ze znajomymi na Skype'ie. I tak się zaczęło właściwie. Wiecie, najdziwniejsze jest to, że ja to robiłem z nudów. To było po prostu coś, co robiłem z nudów dla jaj tak naprawdę i to się tak rozrosło i to jest niesamowite. No szok. Szokeł, szokeł moje włosy. Muszę je obciąć, ale w Norwegii fryzjer jest drogi! Wolałbyś myć włosy i ich nie spłukiwać, czy mieć je wiecznie tłuste? Moja droga, ja mam je wiecznie tłuste. Czy jest jakiś film, na którym ryczałeś jak głupi? Ciężko to określić, ponieważ wiecie, film, żeby mnie ruszył, jest bardzo ciężko coś takiego zaaranżować. W grze jest to bardzo proste, ponieważ jeżeli gramy jakąś postacią, to się z nim utożsamiamy. Gramy, załóżmy, w to coś przez kilka dni różnych, przez kilka tygodni. Film trwa półtorej godziny, maks 2 godziny i to... Mój laptop się wyłączył? Nie, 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 nie rób tak. I to po prostu wpływa na to, że my te postacie poznajemy w ciągu godziny, pół i potem dzieje się z nimi akcja i nagle coś się z nimi dzieje, to to jest takie mech. To jest moje odczucie. Więc żeby zrobić film, w którym naprawdę, że tak powiem, są jakieś emocje, kiedy coś się tam smutnego dzieje, to na pewno musi być współgrająca z tym muzyka. No i co do filmu, który mnie tak ruszył, prawdopodobnie Incepcja. Nie, żebym ryczał jak głupi, ale jest jeden konkretny soundtrack z Incepcji, który mnie rusza zawsze. Sam soundtrack po prostu. Cóż, a tak, żebym ryczał na jakimś filmie, to musiało się zejść kilka, że tak powiem, bardzo złych, smutnych wydarzeń w moim życiu, które naprawdę na mnie wywierały ucisk, jeszcze żebym się dobił filmem. I tak się niestety zdarzyło, ponieważ No, były święta, więc czas, który miał być radośnie, a było bardzo smutno, bardzo ciulato, bo się zdarzyło między mną a kilkoma osobami dużo smutnych rzeczy. Dodatkowo rozwaliłem sobie łeb o kran przypadkowo. To już totalnie byłem dobity, że tak powiem, całe życie mi się spało na głowę. Stwierdziłem, że muszę się troszeczkę odciąć od tego wszystkiego, muszę, że tak powiem, utopić się w tym, co lubię. Doctor Who załóżmy, mój ulubiony serial, zawsze sobie w nim poprawiałem humor. Więc no co, włączyłem sobie odcinek, że tak powiem, zawsze są jakieś świąteczne specjale, zawsze coś takiego jest, a BBC jaki prezent na święta nam zgotowało? To jest właśnie to, o czym wam mówię. Ciężko jest w filmach zżyć człowieka z daną postacią, jeżeli film trwa 2 godziny. Doctor Who jest serialem, który trwa już jakiś czas i nie wiem, czy wiecie, postać doktora polega na tym, że doktor ma kilkanaście żyć, kiedy umiera, zmienia swoją twarz, całą osobowość, po prostu zmieniam aktora. To jest bardzo dobry sposób na zmienienie aktora i na to, żeby serial cały czas się ciągnął już tak przez 50 ponad lat. Natomiast jeżeli się zżyjemy bardzo z jakąś jego inkarnacją, to jest tak jak James Bond. Musicie mieć swojego ulubionego Jamesa Bonda, tak? Na przykład 11. Doktor bardzo przypomina mnie. Też ludzie często myślą, że moja ksywa Eleven od tego wynika, ale jeszcze go wtedy nie znałem. Aczkolwiek bardzo mi przypomina mnie samego pod pewnymi względami i bardzo się, że tak powiem, z jego inkarnacją doktora zżyłem. I mówię, kurczę, ten serial ma tyle życia podczas gdy, kiedy Matt Smith gra tego 11 doktora i nagle w święta go po prostu ubijają w najsmutniejszy możliwy sposób. Jeszcze tak dowali chamsko. No wtedy się poryczałem. To wyłem jak głupi. Ale to mówię, musi być bardzo, że tak powiem, taka sytuacja, która na mnie wywołuje taki nacisk. Jesus, jakie zwierzenia. Co byś zrobił, gdybyś nigdy nie zajął się YouTube'em? W sensie nie nagrywał filmów i tak dalej. Co by było, jakby ci nie było? Cóż, myślę, że w jakiejś, że tak powiem, alternatywnej rzeczywistości, kiedy w Norwegii nie zacząłem life'ić w grę i nie zacząłem nagrywać gameplayów, pewnie bym siedział na YouTubie w jakiejś innej kwestii. Pewnie bym zajmował się tworzeniem, że tak powiem, grafiki komputerowej, efektów specjalnych, bardziej bym się skupił na studiu filmowym Grabarz z Sergiuszem. Na pewno by dalej YouTube był jakoś w moim życiu, bo, że tak powiem, ja cały czas przy filmach zawsze siedziałem, ale w innej kwestii, pewnie coś bardziej od strony muzycznej, bardziej od strony filmów, efektów specjalnych, nie gier. Chociaż to i tak dalej jest u mnie, ale bardzo mało rozwinięte, nad czym ubolewam. W skali od 1 do 10, jaki jest twój ulubiony kolor alfabetu? A tak na serio, to jaki jest twój ulubiony soundtrack? Nie potrafię powiedzieć. Mój soundtrack ulubiony to jest tak, że ja uwielbiam muzykę, która wpada mi w ucho. Każdą. Po prostu potrafię zagrać jakąś grę i często się ludzie na mnie rzucają, że gram w coś i mówię, jaki to jest zajebisty soundtrack. Ale Eleven, ty o wszystkim mówisz, że ma zajebisty soundtrack, w co grasz.
Nie o wszystkim. Mi się podoba dużo, dużo, dużo muzyki. Nie potrafię powiedzieć, co jest moim ulubionym utworem. Mogę powiedzieć, że moim ulubionym zespołem jest Linkin Park. Mogę powiedzieć, że uwielbiam soundtracki z filmów, z Powrotu do przyszłości, z Incepcji uwielbiam soundtrack. Ale na przykład na podstawie Linkin Parka nie potrafię powiedzieć wam konkretnego utworu, jednego, który lubię najbardziej. Bo one nie dość, że się zmieniają, to jeszcze ja je lubię wszystkie praktycznie na równi, bo są tak zarąbiste. Dla mnie osobiście, tak? Więc no ciężko powiedzieć. To bardziej mogę zrobić kiedyś następny odcinek, jeżeli zrobię, Zapytaj Elevena, może być tematycznie od razu do muzyki, można to tematycznie jakoś dzielić, możemy spróbować. I mogę popowiadać troszeczkę o tym, jakiej muzyki słucham, co lubię i tak dalej, bo sam też muzykę tworzę, jeżeli nie wiecie. A o tym będzie troszeczkę później. A żebyś ty się nie zdziwił. Jaka seria była dla ciebie najprzyjemniejsza do nagrywania? Seriami, które mi się najlepiej, że tak powiem, prowadziły, to na pewno był raz, że Rayman i Kangurek Kao, ponieważ to były takie gry nostalgiczne, dość proste, ale też fajnie się w nie grało, przyjemnie. Natomiast też na pewno można do tego zaliczyć Isaaca, ponieważ Isaac to jest gra, w której trzeba przy tym spędzić milion godzin, trzeba odkryć wszystkie sekrety. Żeby odkryć wszystkie sekrety, trzeba przy tym spędzić naprawdę dużo czasu. A przy okazji ja mogłem się bardzo wygadać w tych odcinkach i były one bardzo luźne, więc to jest na pewno na plus dla tej serii. Jest wiele serii, które mi się fajnie prowadziło, ale te trzy chyba najbardziej. Dałbyś posmyrać włoski? A chcesz mieć olej na rękach? Co się dzieje teraz między tobą a Saijo? Już się nie znacie? To jest jedna ze spraw prywatnych, których nie chciałbym poruszać. Co cię frustruje w ludziach? To jest bardzo dobre pytanie, Natalio. Co mnie frustruje w ludziach? Cóż, często mnie frustruje to, chociażby na przykładzie YouTube'a, że ludzie bardzo łatwo dają sobie w coś wmówić, że ktoś zrobi o czymś film, powie, że to jest cała prawda i nagle ludzie, że tak powiem, robią z tego shitstorm. Ktoś nie powie nic konkretnego, a ludzie sobie wymyślają, dopowiadają, wykorzystują to na swoją, że tak powiem, korzyść i robi się taki shit wszędzie, że to jest szok. Więc po pierwsze to, że ludzie po prostu zawsze myślą, że osoba, której nie lubią, to jest ta najgorsza i o nią zawsze chodzi. A po drugie to, że prawdopodobnie wielu ludzi nie wie, co to chyba sumienie. Jak to jest być po tamtej stronie ekranu? Szczerze głupio, bo gadam teraz do takiej małej kamerki internetowej. Bardzo głupio. I się stoję z mikrofonem przed ścianą. Żadnej publiczności tutaj nie mam. Tutaj pies śpi. Głupio, no głupio. Jak debil gadam sam do siebie. Przywykłem. Jaki masz komputer i czy pokażesz swoje mieszkanko, stanowisko pracy? Możliwe, że kiedyś tak. W ogóle propsy, że po raz pierwszy ktoś napisał, czy pokażesz swoje mieszkanie, a nie zrobisz unboxing mieszkania, a co ja go kurwa w kartonie trzymam? Natomiast mój komputer ma specyfikację następującą, gdzieś tutaj będzie prawdopodobnie wypisane, nie chcę się w jej, że tak powiem, cały czas opowiadać o tym.
Natomiast prawdopodobnie powinienem to wklepać w zakładkę informacji na moim kanale. Chyba byłoby to przydatne. Tak. <laughs> Chyba byłoby to bardzo przydatne wielu osobom. Prawdopodobnie powinienem to zrobić. A stanowisko pracy chętnie pokażę, jak wrócę do Polski w najbliższym czasie, ale to gdzieś po Pyrkonie, bo będę miał mało czasu między powrotem do Polski i wjazdem na Pyrkon. Ups, wygadałem się na Pyrkon. <laughs> Tak. No. Jedziesz na Pyrkon? Ups, mówiłem, że się wygadałem. Chyba się wygadałem to bardzo. Dobrze, więc Jakubie Bogucki, jadę na Pyrkon. Będę od piątku do niedzieli popołudnia, z tego co wiem. Jeszcze żadnego, że tak powiem, konkretnego miejsca spotkania z widzami nie mam, bo będę, że tak powiem, z większą ekipą, w sensie ze znajomymi, z przyjaciółmi. Ale to na dniach po prostu jeszcze wyjdzie, czy w jakimś miejscu będę robił spotkanie z widzami. A na pewno będę robił. Nie ma to jak tłumaczyć znajomemu, że będę robił spotkanie z widzami. Możemy się zdzwonić zawsze, Boguś. Nie ma żadnego problemu. Co według ciebie jest najgorsze w życiu youtubera? Cóż, jest parę takich rzeczy bardzo poważnych. Po pierwsze to, że youtuber nie ma żadnej prywatności, bo jeżeli na przykład jestem youtuberem, to załóżmy, że mam fanów. Tak, to jest dziwne dla mnie powiedzieć, że mam fanów. Nie umiem tak powiedzieć, mam widzów po prostu, okej? Ale są ludzie, którzy są fanami już tak totalnie, że po prostu są ludzie, którzy potrafią mdleć na widok jakiegoś youtubera. I ja tego troszeczkę nie rozumiem. Ja rozumiem, że można kogoś lubić za to, co robi, ale na przykład ja nie robię nic specjalnego. Ja sobie po prostu jestem, nagrywam sobie głupie filmy, to robić może każdy, więc czemu akurat robić taki hałas w tym temacie? Co do prywatności też jest właśnie problem taki, że kiedy youtuber idzie na jakiś IEM czy coś takiego, to raz, że to jest od razu traktowane jako spotkanie z widzami, dwa, że na przykład ten youtuber może chcieć pójść prywatnie na jakąś imprezę po prostu. Jeżeli youtuber pójdzie na koncert, to co? Też będzie to traktowane jak meetup z widzami. Wiadomo, że to nie jest tak, że się youtuberzy odcinają, chociaż niektórzy tak, od swoich widzów, ale też prywatność jest troszeczkę wymagana w tych kwestiach, bo to jest troszeczkę męczące, kiedy człowiek potrafi iść do sklepu i nagle ktoś go woła co chwilę i tak dalej. Ja takich sytuacji jeszcze nie mam, ale zakładam, że więksi youtuberzy mają takie problemy i sytuacje, więc to jest na pewno największy problem youtubera, że brak prywatności. No i jeżeli się zdarzy coś między youtuberem jakimś innym albo jakimś innym youtuberem, to jest drama na YouTubie, wszyscy w ogóle robią jakieś fałszywe teorie na ten temat, obrzucają się gównem, unsuby lecą i tak dalej. No to jest po prostu już tragedia, że pewne rzeczy powinny zostać prywatnie. Tyle. Czy będzie muzykowo? Cóż, kwestia jest taka, że jeżeli chodzi o muzykowo, to jest, że tak powiem, projekt, który ja wrzuciłem przez to, że często robiłem remiksy jakichś utworów, coś tam sobie się bawiłem w tym programie do tworzenia muzyki w FL Studio, polecam, zarąbisty program. No i po prostu coś mi wyszło, to wrzucałem, jak po prostu miałem. Jak byłem z tym na tyle usatysfakcjonowany, że mi się podobało, to stwierdziłem, że mogę to wrzucić. Bo wiecie, tworzyć tych remixów tworzyłem dużo, dużo więcej, ale Nie umiem wrzucić czegoś, co osobiście uważam za gówno. Nie potrafię. Więc jeżeli na przykład ja robię jakiś film z efektami i stwierdzam, że ten efekt mi nie idzie, że jest słaby, to nie ma czegoś, że jest dobry wystarczająco. Ja po prostu wypieprzam cały film i wymyślam coś innego, bo ten efekt jest dla mnie za ciężki. To jest taka moja paranoja w punkcie tego, że musi coś być naprawdę dobrze, jeżeli to lubię i na tym się troszeczkę znam. A jeżeli chodzi o muzykowo, to ostatnio nie mam za bardzo czasu tworzyć remixów, bo tworzę więcej swojej własnej muzyki na potrzeby gry, o której wspominałem. Nie mam pojęcia, czy ta gra jakkolwiek wyjdzie, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie, za jakiś czas po prostu tą muzykę usłyszycie i tyle. Fragmenty gry zobaczycie, bo jest ona troszeczkę grywalna, ale no, nic wam nie obiecuję. Nic. Nie powiedziałem nic. Absolutnie nie. Dziękuję. Żegnam. Okej, odpowiedziałem na 28, w sumie na 27 pytań, bo 27 mam screenów tutaj. A jedno pytanie to wam pozostawiłem do rozgryzienia samym, plus kilka pytań miało swoich podpunktów po kilka, więc było też kilka pytań. No więcej pytań niż 28, więc trochę ich było. Mam nadzieję, że troszeczkę wam informacji udzieliłem o sobie. Nie na tyle nieprywatnych, że mogłem wam powiedzieć. Tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli będziecie chcieli więcej, to dajcie znać. Ja nie obiecuję, że to będzie w jakimś najbliższym czasie, po prostu stwierdzam, że jeżeli kiedyś najdzie mnie na zrobienie czegoś takiego, to to po prostu zrobię i tyle. Simple. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie. Jeżeli będziecie chcieli następne Zapytaj Elevena, to dam wam po prostu znać na Facebooku, jak będę chciał, żebyście mogli zadać pytania jak najbardziej aktualne, a nie takie, żebym odpowiadał na pytania sprzed, załóżmy znowu pół roku. I tyle. Dobra pytania z Facebooka, z Twittera i ewentualnie może z grupy. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym. Pa, pa.